Istnieje cały szereg norm i parametrów, które służą nam do określania płytek i z mojej perspektywy najistotniejszymi parametrami użytkowymi jest antypoślizgowość, odporność na ścieranie, czyli ścieralność i nasiąkliwość. Ze względu na to, że łazienka jest pomieszczeniem mokrym, szczególnie narażonym na zalanie wodą, co oczywiście zwiększa poślizg takiej powierzchni, istotnym parametrem płytek jest antypoślizgowość. Antypoślizgowość oznaczamy literką R i najczęściej jest to R9, R10, R11, 12 i kolejno 13, przy czym parametr antypoślizgowości R9 oznacza, że płytka jest antypoślizgowa, ale ten stopień antypoślizgowości jest najniższy. Natomiast oczywiście płytka z parametrem R13 będzie płytką najbardziej antypoślizgową, czyli narażającą nas na najmniejsze ryzyko poślizgnięcia się na takiej powierzchni. Kolejnym parametrem jest nasiąkliwość płytek. Nasiąkliwość płytek oznaczamy literką E. I występują płytki, które kategoryzujemy jako płytki mało nasiąkliwe, średnio nasiąkliwe lub wysoko nasiąkliwe. W tym przypadku, jeśli chodzi o właściwości użytkowe, tendencja jest odwrotna. To znaczy, im płytki będą bardziej nasiąkliwe, tym gorzej, ponieważ będzie to oznaczało, że będą one przyjmowały większą ilość wody i większą ilość ewentualnych zabrudzeń. To, co nas interesuje najbardziej, to płytki łazienkowe i one powinny mieć nasiąkliwość pomiędzy 3 a 5%, czyli powinny być w kategorii płytek średnio nasiąkliwych. Jeśli chodzi o płytki ścienne, ta nasiąkliwość może być nieco większa, szczególnie jeśli będą to płytki, które nie są bezpośrednio pod prysznicem. Przyjrzyjmy się teraz kolejnemu parametrowi płytek, czyli odporności na ścieranie. Ścieralność. Ścieralność płytek jest oznaczana klasą od 1 do 5 i wtedy takie oznaczenia mają rzymskie cyferki. Natomiast mogą też być oznaczone według normy. I wtedy takie oznaczenie są trzy literki PEI i również kolejno cyfry od 1 do 5. Płytki o najniższej klasie ścieralności bardzo szybko stracą swój pierwotny wygląd a przynajmniej w stosunku do tych płytek, które mają najwyższą klasę ścieralności. Odporność na ścieranie płytek ceramicznych dotyczy odporności na działanie czynników mechanicznych, takich na przykład jak piasek na butach. I płytki, które są silnie narażone na takie czynniki, albo też mają niską klasę ścieralności, mogą po prostu zmatowieć i stracić swój pierwotny kolor. W łazienkach w domach mieszkalnych na ogół nie chodzimy w obuwiu i nie przenosimy tam ze specjalnie dużej ilości piasku, a zatem jest dopuszczalne nawet stosowanie płytek z pierwszą klasą ścieralności. Niemniej jednak ja bym polecała celować w drugą lub nawet trzecią klasę ścieralności płytek w łazienkach domowych. Kiedy szukacie płytek ceramicznych, pewnie też natknęliście się na taki parametr jak, a może nawet nie parametr, a oznaczenie jak gatunek. Jest to oznaczenie, które bardziej dotyczy walorów estetycznych niż użytkowych płytek ceramicznych, dlatego też opowiem o tym w następnym odcinku, który będzie poświęcony wyglądowi płytek ceramicznych. Opowiem tam szerzej o kolorze, o tym, jak dobierać fugi, także zapraszam. A tymczasem mam nadzieję, że ten odcinek okazał się pomocny, przydatny. Rozwiałam wątpliwości albo poszerzyłam Waszą wiedzę na temat parametrów płytek ceramicznych i będziecie już dobrze wiedzieć, jakich płytek poszukiwać i jakich płytek potrzebujecie. Zapraszam Was do subskrybowania, do zostawiania informacji albo pytań w komentarzach i do zobaczenia w następnym odcinku.